Mam taki livestream na moim kanale, gdzie po prostu robię kiszone ogórki, tak, i tam są moje słoiki. No po prostu robię te kiszone ogórki i rozmawiam z ludźmi, nie? Kamera jest i leci i chyba 10 kilo ogórki albo coś tam robiłem. Bardzo fajne, no. Nazywam się Christoph i przeprowadziłem się około 4,5 roku temu z Niemczech do Polski i prowadzę kanał na YouTube, gdzie ja piękną Polskę po prostu pokażę i też trochę moje życie, no moje życie tu w Polsce po prostu, jak fajne tu jest i jak fajnie tu można żyć.
Jego kanał jest skierowany do niemieckich widzów.
Ja im coś pokażę, co oni nie wiedzieli wcześniej, tak, o Polsce po prostu, nie? Bo jest też tak, że dużo Niemców jadą tylko na wakacje, ale nie znają życia.
Ważnym elementem życia w Polsce jest oczywiście kuchnia.
Poproszę pierogi z kapustą i z grzybami.
Przez żołądek do serca. To miłość do żony zbliżyła go do Polski.
No, musieliśmy trafić jakieś decyzje, nie? Albo ona przyjdzie do Niemiec, albo ja do Polski. I bardzo krótka rozmowa, zdecydowaliśmy, że ja się przeprowadzę do Polski.
Christoph podejmuje wyzwania kulinarne.
2 lata temu albo rok temu zrobiłem, nie, 2 lata temu robiłem pierogi, no i udało się bardzo dobrze, bardzo dobre były, bardzo smaczne. Najważniejsze, że żona zjadła też, no i ogólnie bardzo dobrze, nie? Tak, bardzo lubię jeść pierogi. Tak. Ale co trzeba mówić, polska kuchnia jest bardzo tłusta. Nie? I to jest może trochę taki coś, że jak się tylko je polską kuchnię codziennie, to można też bardzo szybko przytyć. I też nie ukrywam, o ten czas, jak ja mieszkam w Polsce, około 10 kilo przytyłem, nie? Faktycznie. No to ja teraz nie żartuję, nie?
Nauka języka wydaje się jeszcze większym wyzwaniem.
Szczerze mówiąc, ja się większość tu w Polsce najpierw nauczyłem. Jak jeszcze w Niemczech byłem, powiem ci, ja trochę już zaczynałem się polskiego uczyć. Ja robiłem sobie polski account Netflixa, tak, i obejrzałem sobie seriale. Ja w ogóle nic nie zrozumiałem, bo dla mnie to był tylko brzmi, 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 tak? No to było trudno to wszystko zrozumieć. Teraz już w ogóle nie mam problemu z tym.
Chociaż bywa niełatwo.
Jak jest ten Z z kropką, tak, i Z z kreseczką. Ja osobiście <laughs> nie wiem, jaka jest tam różnica. Dla mnie, ja wiem, żabka na przykład jest z kropką, bo ja widzę, że są sklepy Żabka i przez tego wiem, że to jest z kropką, ale więcej już nie wiem, gdzie się da kropka i gdzie kreska.
Jakie różnice zauważa między Polską a Niemcami?
Jest na przykład po prostu ta nowoczesność, tak? Na przykład digitalizacja. Digitalizacja jest w Polsce bardziej, bardziej do przodu niż w Niemczech. Tu można do każdego e-maila wysłać bez problemu. I w Niemczech oni są jeszcze na taki poziom, że oni wysyłają faksy po prostu, nie? I mi się wydaje, to są też takie rzeczy, które mogli Niemcy sobie odpatrzyć od Polacy.
A za co szczególnie lubi Polskę?
Ludzie są tu bardzo rodzinne, bardzo gościnne, bardzo miłe i to jest, mi się wydaje, już najważniejsze rzeczy, żeby po prostu prowadzić pozytywne życie.
Christopha możecie śledzić na jego kanale na YouTubie Schnufinski der Auswanderer.